A właśnie, kurczę, jak już jestem tutaj, może łuk, który straciłem wczoraj, bym sobie zrobił, co? No, pamiętacie, że tak. No nie za bardzo, moi drodzy. Nie za bardzo one są ognioodporne. <laughs> Więc jak już tutaj jestem, no to może faktycznie się łukiem zajmę. Zrobimy sobie zastępcę pisiora. A co? Jaki w ogóle level? Tu, level, co ja dam. Jaki tutaj enchant mi wejdzie? Tylko potrzebuję T, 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 T. Lapis lazuli. Power 4, no standard. No ale Power 4 jest bazowym enchantem, jeżeli chodzi o łuk. Więc to musimy. Mam 4 łuki i z tego muszę zrobić jeden taki fajowy. Jaka szansa na to? Tak miałem z złotym hełmem. Kurde. No tego to bym się nie spodziewał. Wszystko! Oprócz Power 4 jeszcze jedno muszę wrzucić. I tu już jest wszystko! Oj, to idzie do rzadkich rzeczy w Minecraft. Weź ktoś shota zrób z tego, jak mi się to zaenchantowało, jak możecie. I wyślijcie mi na maila, to wrzucę to do rzadkich rzeczy w Minecraft.